No to pozwólcie. No i zaczniemy od czego? Nie! Piosenka, piosenka, piosenka. Znacie na pamięć? Na pewno? Bo ja jeszcze nie. O.
Kto głodnemu chleb na drogę ofiaruje? Kto błądzących dobrym słowem poratuje? Kto wyciągnie dłoń z pomocą ubogiemu? Odpowiedzi szukaj z nami nie samemu. Wyrusz, wyrusz, wyrusz z nami w drogę do Betlejem. A na drodze zostaw ślady miłości, nadzieję. Ziarno wiary siej z Wincentym, obietnica dana. Zostaw ślady, niech to będzie droga sercem malowana.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Jak słowo Ewangelii słuchajcie. Zapraszam.
Podejdźcie proszę przed ołtarz. Przypomnijcie proszę, jak nazywa się bohater tegorocznych rorat?
Święty Wincenty.
Tak, Wincenty. A on ma jeszcze takie dopowiedzenie, takie nazwisko, ktoś pamięta?
Wincenty a Paulo.
Wincenty a Paulo. Mhm. I pozbierajmy sobie wiedzę na jego temat. Czego się dowiedzieliśmy o nim? No, przede wszystkim święty Wincenty był... Kim był?
Był naszym przewodnikiem?
Kim był?
Przewodnikiem?
No jest naszym przewodnikiem, tak? I pewnie był przewodnikiem dla wielu ludzi, setek, może nawet tysięcy. Ale kim był? Co robił w życiu święty Wincenty a Paulo?
Pomagał innym.
Dobra, pomagał innym. A kim był? Kim był?
Papieżem.
Nie. Kim był?
Święty Wincenty a Paulo był księdzem.
Był księdzem, dobrze. A mieszkał w jakim kraju? Kto pamięta?
Australia?
<laughs> Australia. Z kangurami.
Francji.
Tak, był Francuzem, był księdzem, był Francuzem, pomagał biednym. Co jeszcze robił? Na ulicach jednego z miast znajdował takie bezdomne, często porzucone, zaniedbane i je zbierał. Kogo zbierał z ulic? Zaniedbane, porzucone, bezdomne.
Dzieci.
Dzieci z ulic Paryża. Zobaczcie, piękne miasto, stolica Francji, cudowna. A wiecie, ile tam było biedoty. I Wincenty a Paulo wraz ze swoimi współpracownikami chodził i te dzieci, tych różnych potrzebujących zbierał, ażeby im dać choćby odrobinę jedzenia, choćby dać im odrobinę uczucia serca, którego tego serca te dzieci, ci ludzie na co dzień no nie spotykali. Dobra, co jeszcze założył święty Wincenty? On coś założył, takie dwie organizacje, dwie wspólnoty. Kto jeszcze nie mówił?
Siostry Miłosierdzia.
Siostry Miłosierdzia. I jeszcze kogoś założył. Siostry i założył księży.
Chciałam powiedzieć, że jeszcze zakonnica.
Księży.
Zakon.
Księży misjonarzy. No i jako ksiądz, jako misjonarz też, on też był misjonarzem, też się uważał za misjonarza, mówił ludziom o Bogu, ale mówił osobom wątpiącym. Kto to jest wątpiący? Kto to jest człowiek, który wątpi? Co to znaczy wątpić?
Nie wierzyć? Nie wierzyć.
Nie wierzyć albo mieć trudności w przyjęciu pewnej prawdy. Nie? Takich wątpiących ludzi i dzisiaj jest bardzo dużo. Nie? Być może nawet tutaj wśród nas siedzą osoby, które nie do końca jeszcze są w stanie uwierzyć w prawdę, którą Pan Bóg nam głosi. I święty Wincenty tym się też zajmował. Ale Wincenty nam dzisiaj coś ciekawego opowie. Ja zaraz Wincentemu oddam głos. Święty Wincenty, czy ty nas słyszysz? Usłyszał.
W czasach trzeba było płacić za naukę w szkole, a ja pochodziłem z ubogiej rodziny. Moi rodzice nie mieli pieniędzy na to, żeby zapewnić mi wykształcenie. Ale pewnego razu tata za namową krewnego postanowił, że zadba o moje wykształcenie. Mój tata postanowił, że zostanę księdzem. Wyobrażacie to sobie? Mój tata podjął decyzję za mnie. Gdy się o tym dowiedziałem, byłem niezmiernie zaskoczony i zapytałem, skąd tata weźmie pieniądze. W tamtych czasach bycie księdzem zapewniało dość dostatnie życie. Tata postanowił, że skończę taką szkołę, po której będę mógł iść na studia i zostać księdzem. Tata powiedział, że sprzeda woły. Bardzo mi się z tego powodu zrobiło smutno i poprosiłem, żeby tego nie robił. Zdawałem sobie sprawę z tego, jak woły są ważne w gospodarstwie i że są najcenniejsze w całym obejściu. Jednak tata postanowił i zrobił tak, jak postanowił. Poszedł na jarmark i sprzedał woły. Tata tak bardzo mnie kochał, że był w stanie zrobić dla mnie wszystko. Kiedy wrócił, powiedział: Słuchaj, synu, to są pieniądze dla ciebie, byś mógł skończyć szkołę i być dobrym księdzem. Lecz pamiętaj, że nie po to zostaniesz księdzem, by mieć dobrą posadę na parafii, lecz po to, by głosić dobrą nowinę i zbliżać ludzi do Boga. Obiecałem tacie, że tak się stanie. Jednak po pewnym czasie okazało się, że to wcale nie jest takie łatwe. Nauka wcale nie szła mi tak źle. Okazało się, że w małym mieście we Francji, w Dex, poznałem zamożnego pana Kometa. Pan Komet bardzo mnie polubił i postanowił pomóc mi w mojej nauce. Zabrał mnie do siebie i zaczął płacić rachunki za moją szkołę, a w zamian ja uczyłem i wychowywałem jego dwóch synów. Po kilku latach, kiedy zacząłem studia, zgadnijcie, co zrobiłem. Otóż otworzyłem pensjonat. To taki dom dla uczniów. Tam przybywający z daleka uczniowie mogli znaleźć nocleg, a ja im pomagałem w nauce i w odrabianiu zadań.
Dziękujemy. O, zobaczcie, trudne zadanie przed Wincentym było. Chciał zostać księdzem. On czy jego tata? On? Ha.
I jego tata.
Jego tata, on pewnie też potem to pragnienie miał, odkrył w sobie powołanie, ale też w tym powołaniu pomógł mu jego tata. I zobaczcie, uświadomił sobie Wincenty, jak bardzo to było trudne głosić Pana Boga ludziom, zwłaszcza tym, którzy nie wierzą albo którzy wątpią. Jak bardzo trudno jest głosić Pana Boga. Ale wiecie, że to nie jest zadanie tylko księży. To jest zadanie wszystkich nas. Mówić o Panu Bogu. I to jest nasze super zadanie. Powiem o Panu Bogu. To będzie nasze zadanie. A po mszy przypomnę wam to i poproszę was, żebyście coś na jutro przygotowali, ok? Dowiesz się jutro. Powstańmy, poproszę o światło. Skierujmy do Pana Boga nasze prośby i błagania. Za kogo, o co chcemy się modlić.